Battlefield 2042 to jest jedna z gier, która od premiery była żółwiem, który wywalił się na plecy i szorował po asfalcie. Jednak to szorowanie pozwoliło ładnie wypolerować skorupę i ukazać wraz z czasem prawdziwy potencjał tego, zdawać by się mogło, żółwia, to znaczy się Battlefielda. Gra była na premierę tak kiepska, że przeszła masę reworków i twórcy, niczym Bethesda z Falloutem 76 czy Ubisoft z Ghost Recon Breakpoint, wzięli się do roboty i zamiast skazywać tego BF-a na szybką, agonalną śmierć, wzięli się do roboty i posłuchali graczy. Dzisiejsza recenzja będzie tyczyć się głównie minionego sezonu, czyli trzeciego. A teraz z marcu ruszył sezon numer 4, który między innymi dodał nową operatorkę, 4 nowe bronie, obecnie jedną nową mapę, ale ma dojść jeszcze jedna, podobno nawiązująca do BFA 3. Opowiadam wam o tym, bo tytuł ten jest rozwijany i jeszcze prawdopodobnie przez parę lat będzie działał w ten właśnie sposób. Owszem, jest waluta premium i przepustki sezonowe, ale te nowo dodane rzeczy można odblokowywać bez płacenia. Płatna jest kosmetyka jedynie. Osobiście uważam, że jest przeciętna i do skórek na przykład z Rainbowa nie ma podjazdu, ale kto co lubi. Nowością dla tego Battlefielda będzie na pewno brak kampanii dla jednego gracza. Czy to dobrze? Patrząc na poprzednie części serii, wydaje mi się, że to był dobry wybór. Bo jak wiadomo, te kampanie z wyjątkiem starych Bad Company to raczej mierny dodatek do jednej z najlepszych strzelanek online. W zamian za to mamy szeroki wybór trybów rozgrywki, klasyczny battlefieldowy podbój, moje ulubione przełamanie, na którym zdecydowanie najwięcej czasu spędziłem, szturm polegający na podkładaniu bomb, tryb Hazard Zone, który jak zgaduję pierwotnie miał być Battle Royalem? A jest, bo jest. Ponadto jest dosyć słynny dla tej odsłony tryb Portal, który umożliwia dostosowywanie niemal każdego parametru rozgrywki pod własne widzimisię. Ilość zdrowia, szybkość podbijania terenu, walki pojazdowe, parametry tychże pojazdów, no wszystko. A to jako serwery następnie można hostować lub wpisywać sześcioznakowe kody, którymi można się dzielić ze społecznością. Szczególnie przydatna funkcja przy niektórych trofkach, ale o tym jak zwykle później.
Więc portal jest ogólnie masą zabawy, rozrywki, bo jeśli można ustawić niemalże wszystko, no to potencjał jest nieograniczony. Ale chciałbym jeszcze zawiesić tutaj oko na tryb Hazard Zone. Jakbym jednak chciał wam opowiedzieć w jednym zdaniu, z czym to się je, to zwyczajnie miał być ten tryb Battle Royalem i jest niemal martwym, dziwnym trybem, w którego trochę pograłem. I definitywnie jednym sensownym sposobem na granie jest kooperacja ze znajomymi i wypełnianie celów. Sam pograłem trochę z ogarniętą drużyną i sporo wygrywaliśmy. Z tak zwanymi randomami ani razu nie dotarliśmy chociażby do półmetka. Lądujecie, zbieracie dyski z danymi, walczycie z innymi drużynami oraz z graczami i staracie się ewakuować, gdy przyleci samolot. W obecnej formie, jak możecie się domyślić, tryb mocno niedopracowany. Z eksploitami, na przykład gdy gracze wsiadają do samolotu ucieczkowego, to wystarczy w niego rzucić granatem zapalającym i spali graczy w środku przez ścianę tego samolotu. Jest to identyczny exploit jak z windami w BF Hardline. Może z czasem Hazard Zone się podniesie, ale w obecnej formie jest nieciekawy. No i żeby zagrać, to trzeba się jednak naczekać. No to co? Ogólnie, wybieracie tryb gry i pesele idą się strzelać. Do wyboru macie operatorów bardzo podobnych do tych z Rainbow Six Siege. Powiem nawet, że widzę znaczące inspiracje tytułem Ubisoftu. Na przykład Dr. Falk, która ma pistolet, którym leczy członków drużyny, to jest taki dog. Albo Hero z działkiem stacjonarnym, taki trochę taczanka przed reworkiem. Znajdzie się też bohater z linką do wspinaczki, tutaj Makai, a nie Amaru. I nawet w tym sezonie doszła nowa operatorka, która dosłownie działa na tej zasadzie co odpowiednik Siege'a Mute. I dążę do tego, że ci operatorzy nie tyle, że mają swoje umiejętności, co specjalne funkcje i momentami na niektórych mapach można przeprowadzać taktyki, może to będzie mocno powiedziane, ale podobne do Rainbow Six Siege. Nowością na pewno jest zmiana dodatków do broni w trakcie walki, a nie pomiędzy ekranami śmierci. Przytrzymuje się obecnie trójkąt i wtedy w trakcie rozgrywki możecie zmieniać na przykład optykę na wyższe przybliżenie, uchwyty, nakładki na lufy, podwieszane akcesoria, a nawet rodzaj amunicji. Można ustawić po 3 w menu szybkiej zmiany i podnosi to komfort grania, bo w pomieszczeniach najlepiej biegać bez przybliżenia, a potem w terenie założyć sobie na przykład moją ulubioną dwójeczkę.
Tyczy się to każdej broni w grze, nawet bocznej. A cała reszta? To Battlefield, którego chyba każdy zna. Tona zabawy, skillowe zabójstwa, bo nie każdy wie, ale BF różni się od Call of Duty czy nawet dziś wspomnianym Rainbowem, że pocisk nie trafia od razu do celu, tylko musi dolecieć. I na dłuższych dystansach działa na pociski grawitacja. Najlepiej widać to przy strzelaniu z karabinów snajperskich na dalsze odległości. Ponadto pocisk wraz z przebytą odległością traci na zadawanych obrażeniach, no bo logiczne, spada jego pęd. Im dalej znajduje się wróg, tym więcej kulek przyjmie i to samo w drugą stronę. Sprawiają te cechy, że oprócz kontroli odrzutu w broniach, trzeba mieć zalążek przewidywania, zwłaszcza jeśli przeciwnik biegnie z waszej perspektywy w lewo lub w prawo, to wtedy ten celowniczek musicie trochę przed mieć. Ten parametr może ulec wzmocnieniu lub redukcji w zależności od założonej lufy lub amunicji. Dlatego warto eksperymentować, z którymi brońmi i dodatkami gra się wam najlepiej. Jest w BF-ie też oczywiście walka pojazdowa, ale na moment pisania tej recenzji BF przeszedł kolejne reworki i nie chcę nikogo wprowadzać w błąd. Między innymi walka pojazdowa zyskała więcej sensu, bo przedtem dosłownie każdy mógł nosić dowolne akcesoria, np. C4 albo rakietnicę. Ja sam jako Falk biegałem z rakietnicą i leczyłem swoich, wiecie, o co chodzi. Update przywracający klasy do BF 2042 znowu trochę namieszał i powrócili właśnie osobno medycy, technicy, szturmowcy i zwiadowcy. I nie można ich mieszać, mają oni ograniczone wyposażenie, jednak każda klasa może nosić dowolną broń, co jest na pewno zmianą względem od pozostałych odsłon. To nie problem, żeby medyk biegał ze snajperką lub snajper ze strzelbą. Kto co lubi. Jako że recenzja tyczy się wersji gry od sezonu trzeciego i czwartego, to nie wspominam celowo o poprzednich wadach gry, których zwyczajnie nie znam. Aczkolwiek w styczniu wyszła łatka wprowadzająca z powrotem te klasy, o których przed chwilą mówiłem. Wraz z nią zmieniono lekko sterowanie i nie ukrywam, że przywykłem do poprzedniego rozkładu przycisków. A za bardzo nie można ustawić tego tak, jak było. I ten Battlefield nie wykluczam, że w przyszłości może mieć takie zmiany, niekoniecznie w sterowaniu, a i być może dziabną coś w samym gameplayu. Bo BF 2042 to taki, mam wrażenie, jeden wielki eksperyment. Gra sprzedaje się fatalnie od premiery. Przed trafieniem do plusa można było ją nabyć z EA Access, które kosztuje 15 zł miesięcznie.
Drugą w mojej opinii wadą są nieciekawe mapy. Jakieś fabryki, jakieś rafinerie, nie ma jakiegoś miasta jak w innych BF-ach. Niektóre mapy są również źle skonstruowane, ale przechodzą one znaczące reworki. Ostatnio znacząco zmieniono mapę Rozłam i jest dużo bardziej grywalna niż przed. Ale nie zmienia to faktu, że mapy są bez większego pomysłu. No, może z wyjątkiem kosmodromu. Niewykluczone, że w przyszłości zostaną dodane bardziej urbanistyczne lokacje. Pamiętacie operację Metro chociażby? Możliwe, że ta kultowa mapa kiedyś się pojawi, bo na przykład Valparaiso w formie odświeżonej trafiło do BF-a wraz z kilkoma broniami z tak zwanego skarbca. Oprócz standardowego arsenału możecie postrzelać z pukawek znanych z Bad Company 2 czy BFA 3 po uprzednim odblokowaniu. Wyzwania są raczej proste, zabójstwa z danej broni lub danej odległości, fajne urozmaicenie i cele oczywiście. Niefajne są za to różnice pomiędzy platformami. Wersja PS4 ma crossplay z Xboxami i bardzo spoko. Większa liczba graczy i sprawiedliwa rozgrywka. Wersja na PS5 to
To jest jakieś, kurwa, nieporozumienie.
konsole z PC-tami. Nie muszę mówić, że myszka z padem nie ma większych szans. Co największym debilizmem wszechświata jest to, że nie ma crossplaya z PS4. No to jest po prostu idiotyczne. Sam od niedawna mam PS5, a wcześniej grałem z kolegą, ja na PS4 i on odpalił PS5 i się dziwimy, czemu nie możemy grać. No i okazuje się, że są osobne serwery do tych platform, ale jednak jest jedno konto i całe wszystkie progresy przechodzą. Chociaż tyle. Ponadto można wyłączyć crossplay, ale wtedy te serwery wszystkie na piątce świecą pustkami, no bo ile osób ma PS5 i gra regularnie? No właśnie. Wersja PS5 od czwórkowej różni się minimalnie grafiką i lepszymi teksturami na postaciach. No i pad od PS5 ma te fajne przystosowane wibracje DualSense'a. W wersji na PS4 wibruje domyślnie, ale jest zdecydowanie bardziej grywalny BF w wersji na starszą konsolę. Niefajnie wypada całościowy balans starć. Bardzo często albo będziecie za szybko wygrywać, albo za szybko przegrywać. Czasami zdarza się, że drużyny są idealnie wybalansowane i oczywiście takie starcia są najciekawsze.
Ostatnią niefajnością są trofea. Zestaw pucharków jest strasznie upierdliwy i nastawiony pod grind. O ile upierdliwą część zestawu można wbić w trybie portal, na przykład słynny Aerial Destroyer, czy 7 zabójstw tarczownikiem bez zgonu, tak będziecie musieli wykonać 1600 zabójstw jedną bronią, aby uzyskać dla tej sztuki tier 1. To jest akurat proste. Tyczy się to też gadżetu i zrobiłem gadżetem trofkę, rzucając czujkę zbliżeniową wszędzie, gdzie się popadnie. A obecnie jest ona tylko właśnie dostępna dla zwiadowcy. To są te wszystkie zmiany, o których opowiadałem. A najgorsza sprawa wypada ze zdobyciem tego tieru dowolnym pojazdem. Trzeba zdobyć mistrzostwo poziomu 40 i według różnych for najszybciej zrobicie to mawem, czyli pojazdem transportowym, tak zwaną respiarką czy tam kabaryną. Trzeba zdobyć 6000 zabójstw, asyst, dostrzeżeń lub odrodzeń w pojeździe sumarycznie. Sam tego nie zrobiłem do dziś, ale myślę, że kiedyś to w końcu wbiję. Jeszcze dołóżcie sobie 50 dysków w Hazard Zone i 25 ucieczek. I macie idealny przepis na upierdliwą platynę. Dla pocieszenia grając wersję PS4, a następnie odpalając wersję PS5, przechodzą wam trofki. Między innymi te grinderskie tiery, ale nie wpadną wam trofki typu zabicia tarczą bez zgonu, ale wystarczy bez problemu zrobić to w portalu. W razie co podaję wam teraz kod, na którym wbiłem sporo trofek w małą chwilę. Kilka trofek na PS5 uprzednio wbitych na PS4, na przykład zniszczenie 50 pojazdów, będzie wymagało zniszczenia chociaż jednego, po czym trofek wpadnie. I jeśli się nie mylę, tyczy się to każdej trofki wymagającej jakiejś ilości. Czy kile, czy wygrane. Podsumowując BF 2042, jest to kolejna gra, która zaliczyła fatalny start, a obecnie jest naprawionym i bardzo grywalnym FPS-em, który uzyskuje masę nowej zawartości oraz równowagi. Myślę, że to słowo do tego BF-a pasowałoby idealnie. Moja ocena BF 2042 to 8,5 na 10. Trudność platyny przede wszystkim z upierdliwości wbijania tier 1 pojazdem oraz Hazard Zone'em oceniam na 6 na 10. A czas do platyny szacuję na 80 do nawet 100 godzin. 100 godzin dobrej rozgrywki.